No dobra, zaczynamy kolejny odcinek. Dzisiaj taki poplażowy, po plaży jesteśmy, po drodze mamy taki targ staroci do opędzlowania, także witam Was ponownie na kanale ARTUR GT w kolejnym odcinku.
Opalenizna świata.
Jak już wcześniej usłyszeliście, parę sekund wcześniej, odwiedzamy kolejny targ staroci. Powiem, że na tym <laughs> targ staroci w moim mieście, na którym jeszcze nigdy nie byłem. Żeśmy tu tak obok przejechali, chciałem tak z grubsza zobaczyć, czy tu nie ma tych bazarowych Chińczyków, co tutaj sprzedają, ale powiem Wam, że tak z daleka, nie? Ciekawie to wygląda. Są tam kartony jakieś porozkładane, także w tych kartonach może uda się coś fajnego znaleźć. Także Marcin, nic mi nie pozostaje powiedzieć innego, jak ruszamy. Oczywiście widzowie, pamiętajcie wszyscy o wciśnięciu łapeczki, jak się Wam film spodoba. Nowych widzów, jak Wam się oczywiście także kanał spodoba. Zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A nic, startujemy, także miłego oglądanka. Wygląda to fajnie, zagrodzone mają to wszystko tu dookoła, pod Markaufem, Gütersloh. Miejscowość Gütersloh.
Zdjęcia, polujmy na zdjęcia dzisiaj, co?
Nic, Marcin, zaczynamy nasze łowy. Zobaczymy, co tutaj uda nam się wyrwać. Oka, pan tutaj. Kommen Sie aus Russland bestimmt, nie? Ja, <laughs> pan się śmieje, zaczyna mówić. Jaruzelski, Gomułka, panie, nie te czasy, kurde, czasy się zmieniły.
Jetzt ist ein neuer Herr.
A Marcin tutaj mi to wpadł taki...
Viel besser jetzt, ja, der?
No, natürlich ist besser. Wpadł mi tutaj w oko, Marcin mówi, na biwak by się przydał taki. Ci powiem, czy to jest do podgrzewania?
No czemu?
Nie, że to się da podgrzać? No, kurwa się tu...
Termos ist mit Thermo.
Termos. No dobra, zaczynamy. Pierwsze tu mamy pełno takich jakichś garków. Może Marcin, może garnek chcesz?
Возьму-то не думай.
Ale zobacz, ten garnek nie jest byle jaki, bo to jest garnek WFM.
С женой советую.
Marcin, nie chcesz garka sobie wziąć?
Nie chcę tego. Ja wywaliłem ostatnio.
<laughs> No dobra, idziemy dalej. Pierwsze takie stoisko mamy tu zaliczone. Marcin tu ma wygrzebany Kodaka. To były sprzęty kiedyś klasowe. Marcin mówi, że to jest chlebek, to jest termofor, Marcin. To się dawało pod łóżko i to grzało w dupsko. <laughs>
Nie wiem, co to jest.
Ja ci mówię, nie, nie, to jest termofor, to chlebak to nie jest. Zobaczymy, co tu mamy w tych kartonach. No są to jakieś kartony, coś tu trzeba wygrzewać. Co mamy? Zeissa, Icon, Morikon. No, warto pogrzebać, posprawdzać sobie, co tutaj jest ciekawego w tych kartonikach. Kto nie szuka, ten nie znajdzie. Mamy ładną fajeczkę. Ale pan chce za nią 50 euro, ale ładna, naprawdę stylowa.
Das ist aus Meerschaum, ne?
Aha, okej. Z takim futeralikiem. O, 50 euro, no dużo trochę moim zdaniem, chociaż na fajkach się nie znam, ale nie zmienia to tematu, że to jest fajna rzecz tutaj, ciekawa. I nietypowy targ staroci. <laughs> Marcin, buty sobie weź kup. No to tu się poprzyglądać tutaj w tych kartonach. No tu coś można trafić fajnego. No to raczej Mitterreich.
Mitterreich, trzeba popatrzeć tutaj, o, Made in China. Made in China to KS. Też takie ciekawe rzeczy, ale mówię, warto tu się poprzeglądać w tych śmieciach.
Ja, das ist Porzellan Zwiebel, ja.
Porcelanka Churchill Anglia. O, tu mam jakieś angielskie, pełno angielskiej porcelany. Co tutaj mamy?
Das ist Englisch.
Też wszystko Anglia, 1992. No wszystko co po Anglikach zostało, nie? Tutaj pewnie sprzątali, tutaj dużo po Anglikach mieli tutaj koszary i mieli mieszkania swoje, także tutaj dużo po tych Anglikach zostało tej porcelany, mnóstwo wręcz. Także też tu też pewnie Anglia, chociaż tutaj nie ma nic na tym, ale ta angielska porcelana jest taka typowa, to z daleka można rozpoznać, co to jest. Kolejna taka ładna rzecz, kolejna porcelana z Włoch, z Neapolu. Pani chce za to 10 euro. Ładne to jest, nie? Takie fikaśne jednym słowem. I takich rzeczy szukam. A co to jest tutaj? No, tutaj akurat nic nie ma, ale ładne są takie rzeczy. Można się przyjrzeć temu porządnie. Bo ma się czas. Pani tu ma dużo zegarów, ale nic szczególnego. Ciekawa rzecz, mamy takie talerzyki kolekcjonerskie z certyfikatami.
Ja. Schön mit Zertifikat.
Aha, z certyfikatem, ale z dabaj, nie?
Ja, klar.
Zobaczcie te ceny, ile tak...
Ah, das sind Fünfer.
Zobaczcie, ile kiedyś, zobacz Marcin, ile to wszystko kiedyś kosztowało. Taki jeden talerz kosztował 84 marki, nie? Zobacz, nie? 84 marki.
Ist überall bei, ne?
Mhm.
Mhm.
84 marki kosztował taki jeden talerzyk. No, 40 euro, powiedzmy, no takim po przeliczeniu.
Schön, ne? Ja, mal richtig viel Geld.
No, 84, zobacz.
Für einen kleinen Teller, ne?
Tu masz, no, tu masz 90 euro z przesyłką, tu masz za każdy talerz masz prawie 100 marek.
89 Euro.
To wychodzi ile? Tu masz 5, 6, tu masz prawie 500 marek za to wszystko było, takie to cenione. Und was kostet eine?
7 Euro.
Pani chce 7 euro za jeden. No mówię, takie talerzyki kolekcjonerskie, jakby ktoś był tutaj zainteresowany. Ja akurat nie jestem zainteresowany, bo to nie są rzeczy, które ja szukam, ale mogę wam oczywiście tutaj coś pokazać innego. Także taka gratka tutaj. Co się zaczyna? Ładny delfinek Murano. Piękny on jest, nie? Ciekawe, ile pan chce. Trzeba się zapytać. Wie viel? 20 euro, no.
Cukierka murowała?
Cukierki Murano? Jo.
Są bombki na choinkę na pewno.
<laughs> 20 euro pan za tego delfinka chce, ale ładny ci powiem. Ładny to jest, 20 euro. Made in Italian Murano. Ładny delfinek. Podoba mi się, no ale nie zbieram tego, także... Chociaż jakieś Murano czasami do czasu do czasu kupię. Ostatnio kupiłem fajne Murano. Trafiłem, ale w recyklingach. Za 8 euro wyrwałem ładną taką paterę. No dobra, odstawiamy. Ech, Kobalt, made in DDR. <laughs> Także takie ciekawostki na targu staroci można dostać. A to co?
O, to takie, to trzeba strzelić sobie.
To trzeba strzelić foto, nie?
No, to jest bardzo ciekawe, no, takie kurcze.
Może być stare dosyć, nie? Takie. To trzeba zrobić foto, także robimy foto. Wie viel?
8 Euro.
Ach to, no myśmy to za 65 zł znaleźli w internecie. Identyczną także. Taka cena, powiedzmy, nie jakaś do końca nierewelacyjna, ale...
Guten Morgen.
No dobra. No co to jest w ogóle?
Nie wiem, to chyba to się wieszało, kiedyś wieszali na ten, wiesz?
A, to ma coś tutaj z polowaniami wspólnego. Pan to jakieś tutaj poroża ma.
No. O, to jest niezłe ten, no zobacz.
Jo, to są nogi, nie? Od jakiejś sarny chyba, co? Sarenki. Od jakiejś sarenki małej. Także taka kolejna ciekawostka. Tutaj co mamy? Paletkę Wilsona. Paletki Wilsona. Squash Blue. No, Wilson, dobra, znana firma. Przeglądasz. Jeszcze nie przebrane, bo jest bardzo mało ludzi. W ogóle pusto tu jest jak teraz na razie. Zobaczcie, pusto. Pani mówi, że dopiero od 9, 10 się zacznie, ludzie się schodzą. Zobacz, Dirty Dancing. Dla mojej żony, ona uwielbia Dirty Dancing.
Mam tą płytę.
Masz płytę Dirty Dancing? Marcin! <laughs> Ale chyba nie ma nic specjalnego.
Abracadabra.
Abracadabra? Jo, abracadabra, ty. <laughs>
Cat Steven.
Marcin, przeglądaj sobie, jedę na kolejne stanowisko, bo to mnie w ogóle praktycznie nie interesuje.
No przeglądaj, no, przeglądaj.
Rolling Stonesów? I to na dole co to jest?
Rolling Stones.
Aha, też Rolling Stones. No, jestem ciekaw za ile. Pytaj się cenę.
Wie viel? Für beide?
5 euro za bajdę.
No.
Rolling Stonesów. Kurde, Marcin ci powiem, to ma dobry zakup, co?
Aha.
Za 5 euro. A patrzyłeś te płyty, jak wyglądają w ogóle w środku?
Nie muszę patrzeć, ja już wiem, że są dobre.
Ja?
Nie.
No kurde.
A tu jeszcze jest Bruce Springsteen, tu masz muzykę z tego, o.
O, jest. Rockiego, nie? Rocky 4.
Madonna i zobacz.
<laughs> Madonna z wielkim.
Zobacz.
Pokaż.
Po co mamy tutaj? Ice MC, jakbyś chciał.
Mhm.
Milli Vanilli.
Milli Vanilli też fajny. A zespół ja pamiętam, że miał Michael Jackson.
Zobacz, Michael Jackson.
No kurde, nie?
Zobacz, Madonna.
Madonna.
Holly Jason, Americanos.
No.
To są wszystko single.
Bierzesz?
Nie, nie.
Single same, no.
Fajno.
No ale to i tak chyba dobry zakup zrobiłeś, co?
No, Rolling Stonesów, kurwa, człowieku.
Zadowolony?
Na płytę.
No strzelamy cenowo, jak to wygląda. Ile dałeś za dwie? 5 euro, nie?
5 euro.
No jestem ciekaw, kurde.
Zdjęcie przedstawia album z 65 roku. Zobacz, cena 30 zł już za jeden jest.
Mhm. No ty dałeś za 2 5 euro, 20.
No, no.
No to jakichś wielkich zakupów drogich nie zrobiłeś, no ale jak ci się podoba, zbierasz takie rzeczy, to jak najbardziej.
Wiesz, jeszcze one nie.
Marcinek musi być.
Ja, Zucker und Milch, das.
Cuka, ja.
Najpierw trzeba chyba trochę najpierw sobie tutaj umilić ten dzień, bo jesteśmy po plaży, po poszukiwaniach z wykrywaczem metalu. Trzeba kawkę wypić. Ja cukier lubię. Mleczko my sobie też tu weźmiemy ładnie. Zamieszamy i robimy małą przerwę. Idziemy dalej zobaczyć, co tutaj znajdziemy na tych targach staroci. No taki targ staroci raczej to nie jest, to chyba bardziej jak bazar wygląda. <laughs> Żeśmy coś takiego wzięli. Nazywa to się Beliaci, ja? Bilaci. Spróbujemy, zobaczymy, jak to smakuje. Wam o klasa, Marcin, nie? Pierwszy raz takie coś jem, no to coś pysznego. Z mięsem mielonym takim w środku. Jakieś takie chyba ruska specjalizacja. Bardzo dobre to jest, smakuje mi to. Kawka do tego też. I potem startujemy dalej. W świecie elektrycznych rowerów i elektrycznych hulajnóg. Marcin, ten rower nowy w sklepie kosztuje, wiesz ile?
350.
350, nie? A pan chce za niego 320. Interes życia byś zrobił, co? <laughs> Masakra, nie? Ludzi tutaj robią w konia, nie? Oczywiście to są takie ausztelungi, czyli na wystawę. Tutaj pan ma nowe z tyłu w kartonie. No ale 20 euro różnicy, nawet taki <laughs> coś naprawdę. No ale niestety tak wygląda handel na tych targach staroci. Kolejna tutaj masa zegarków, ale żeśmy tak to przejrzeli, tu raczej nic specjalnego nie ma. Same takie zwłoki zegarkowe. Tam widzę z daleka jakiś kufel, jakaś menażka. No dobra, szabrujemy dalej. O, co ty tu masz ciekawego w środku? <laughs> Kapinę.
Papinę.
O, plombę. <laughs> Ja, blaj plombę.
Bleiplombe?
Plomba z miasta Zoest.
One są fajne.
<laughs> Polne, no ja wiem. Co on tu ma tu ciekawego? Co to jest?
To jest ruda żelaza chyba, co?
O, no w ogóle ta skrzynka mi się tu podoba. Tu też mam jakąś taką skrzyneczkę.
No, gadaj z skrzynkę. To na twoje zdjęcia, nie?
No to moje wszystkie skarby. <laughs> Marcin w bagażniku, afera.
Zobacz, szlumfy są.
Szlumfę?
Smerfy. Smerfy, zobacz.
No zobacz, co tam masz ciekawego.
Smerfy, zobacz, co to.
Smerfy w bagażniku. Ciekawe, czemu on to ma tu schowane, co? Dobra, przeglądaj.
Czego?
Czas poluje na lornetki Wehrmachtu. No tak w tych śmieciach warto się poprzeglądać, bo czasami coś tu <laughs> można znaleźć. To akurat nie jest nic z Wehrmachtem nie ma wspólnego. Jest to zwykła lornetka Hunter Coated Optics. Także nic specjalnego. Też patrzyłem trochę w internecie. Za grosze można za 50 zł nawet taką kupić, ale z ciekawości zapytam się o cenę. Wie viel? No keine Ahnung, sag mal was. 10 euro. Z 50 zł w internecie na Allegro. 10 euro. No dobra, na razie odkładamy.
Also Achta.
Płacz i płacz. No właśnie dzisiaj na bogato z płytami wychodzi. Co masz za płyty wziąłeś? Pokaż, pochwal się.
Ja tutaj wziąłem Barry'ego White'a.
Aha. Ile dałeś za sztukę? 2 euro, jo?
2 euro, no tu mamy jakąś...
Ach, to tam żadne nie pieniądze.
Tu mamy breakdance, kurwa, nawet zobacz. Breakdance?
Ty, Marcin, nie pijesz alkoholu, nie?
Nie.
No, <laughs> kurde, ja też nie. Dlatego co będziemy sobie żałować?
Patrz, music house, zobacz, breakdance.
No, no pewnie bierz, jak lubisz, to zbieraj jak najbardziej.
Będę miał co słuchać.
W bagażniku. No zobacz to. Zobacz. Kurde, rewelacja.
No.
No, zobacz. 15, ile to kosztuje? 15 euro za taką zabaweczkę. Zobacz, szyk, one po schodkach idą, pyk, pyk, pyk. Pyk i poszły. <laughs> I z powrotem po schodach.
Słyszysz, ona nas udaje, kurwa.
Halo? Halo?
Stara ruro.
<laughs> Kurde, ja jak berety dzisiaj. Dzisiaj sobie przeglądam te płyty, ja tutaj dostałem od pani szła. Cały zestaw wszystkich flomarków, gdzie co i jak, gdzie. To się przyda. Rok jeszcze jest, trochę do końca roku jeszcze zostało, także <laughs> warto brać takie rzeczy, przynajmniej człowiek jest na bieżąco. Ty się pytasz, co to jest, ja ci powiem, co to jest.
Co to jest?
Daj, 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 daj.
A, ja. Dej, dej, dej.
O kurde, spadł.
Teraz zepsułem.
Nie zepsułem, to wypadło tylko z tego. Ale ja to włożę zaraz z powrotem. Delikatnuśnie. O, i stoi z powrotem. Masz tą porcelanę Mosa. No wygląda na takie stare dosyć, co?
Mosy nie znam. No.
Manufaktur. Mosa, manufaktur.
To jest kala, to jest DDR, ale sprawdzić, no.
Ale ta Mosa? Trzeba by to sprawdzić, co? Co to tu jest cały taki zestaw pani ma tutaj? Także sprawdzamy.
To akurat jest troszeczkę
Myśmy sobie sprawdzili tą porcelanę. Powiem wam, że to jest dosyć, dosyć stara porcelana, stara manufaktura. Raczej nawet do teraźniejszych czasów już w ogóle nie funkcjonuje. Pani za ten cały zestaw 5 euro. Także to nie są jakieś ogromne pieniądze. No ja się akurat tym nie interesuję, tyle co mogę wam tutaj trochę pokazać, co tu można dostać na takich targach staroci.
ładny.
Zresztą nie taki targ staroci, jest bardziej bazar dzisiaj, no ale jak widać coś tu można wyłapać. Także mamy porcelanę z Mosy, manufaktura holenderska. Taki zestawik za 5 euro, taka ciekawostka. Marcin, kartonowe i skrzynkowe zakupy. No warto tu się przeżyć, Marcin, bo czasami można... O, zobacz, jaki masz talerzyk ładny.
Pyca, pyca.
Pizza Italiano. Czasem tu...
Do powieszenia tu.
No, to jest taki dekoracyjny, nie?
Normalnie, kurwa, jak ktoś ma pizzerię, to czemu nie, nie?
No, czekaj. Weź to tam, kurwa, talerzami pukać, ale one są też tutaj z jakąś manufakturą z tyłu.
Nawet manufaktura, no proszę.
Wolny Strauss.
A Zeltman czerni taki. Zobacz.
Dlatego mówię, czasami warto w tych takich kartonach pogrzebać, zobaczyć, co tu ciekawego ludzie mają. Kable, ładowarki, klucze, jakieś bidony, cuda nie widać.
Weź strzel tego, ten Talerz może być bardzo ciekawy, wiesz?
Ciekawy, nie? No dobra, ja nie strzelam, bo mnie to nie interesuje, Marcin. Tyle, co mogę tutaj widzom pokazać. A tamten talerz patrzałeś?
Tak, to jest powojenny.
Aha, no dobra, to co? Idziemy dalej? Idziemy dalej. Ręce, które leczą.
Hallo.
<laughs> Das funktioniert?
Ja.
Na baterii, nie?
Ja, muss die hier, dann Dings.
A
Aber habe ich ohne, ich zeige gleich.
no pan pokaże, pan pokaże na szybko, jak to funkcjonuje.
A, po polski?
Ja, po polski.
Tak, fajnie.
Ile to kosztuje?
Normalna cena jest tutaj.
No. 15 euro.
No.
Pan to włączy, ja chcę zobaczyć, jak to chodzi.
Czekaj.
Pan to położy na ziemię. <laughs> Zadam sobie.
Ja miałem 15 sztuk, tylko te 3 sztuk zostało.
A ja?
To jest zamówienie, jeszcze te dwa są, nie?
Aha. Pan w ogóle czacha dymił. <laughs> Jakiś nowy amulet szczęścia załatwił na wykopki, Marcin. <laughs> Czacha przydymiona. Ładne mam pan te rzeczy tutaj. Ładne takie. Oho. Dalej będzie spacerować.
Tak.
No, te komiksy to też ci powiem, one niektóre mają swoje ceny. To jest Donald Duck. Ciekawe, z którego to jest roku wydanie, co?
A tutaj masz, zobacz, 50 centów za jedno.
Bond. No. Ale to raczej tam nic takiego.
No który to jest rok? 96. O, szwajsie Zobacz, porki pork.
96 jeszcze marki były. Porki Pork. Z którego to jest roku, żeby to sprawdzić. 1974, Marcin. Donald Ducky. Takie ciekawostki na targu staroci. Asterix Obelix też komiksy.
Tu też masz Asterixa, ale dla dorosłych.
Tam Asterix dla dorosłych był.
Dla dorosłych Asterix.
Der große Asterix Buch.
Tam jest Donald Fuck dla dorosłych.
<laughs> Donald. Tam jest dla dorosłych, tego nie można.
Donald Fuck dla dorosłych.
Donald Fuck dla dorosłych, tego nie można pokazywać. Z którego to jest? Zobacz, Stuttgart, 1976 rok.
No.
Nie? Także takie ciekawostki tutaj na tym prędzej takim bazarze niż targu staroci. Stare taśmy. Ostatnio takie taśmy spotkałem się z filmami propagandowymi z III Rzeszy, ale tu niestety nic takiego nie ma. Potwierałem te pudełka. Wie viel? Pro sztuk?
10 Euro.
10 euro, pan chce 10 euro za sztukę. Ciekawostka. Trafiony, co? Buteleczka. Z Kolberga, czyli z Kołobrzegu.
Trafiona buteleczka, dokładnie.
To był już coś fajny zakup, oceniłem 20 euro.
Ständer auch 20 Euro.
50 euro, ale tutaj za 20 pan powiedział, że to odda. W ogóle ten pan ma tutaj fajne rzeczy, ciekawostki takie. Mega super fajne, jakieś stare lampy od rowerów. I chyba nawet od samochodów jakichś starszych modeli. No ale ta butelka 20 euro. Marcin, co to ty myślisz? Ja ci powiem jakby za cen euro.
Za dychę to tak, tak.
Cen euro?
Keine Normalen.
Nie.
15, 15.
15? No dobra, pomyślimy. Na razie ją odstawiamy. Dopiero co żeśmy przyszli na kolejny flohmarkt.
Spende.
Co to jest?
Spende für die Deutsche Wehrmacht. To kupowałeś tą książkę, to jakby to było szło na Wehrmacht.
Aha.
Na utrzymanie Wehrmachtu, wiesz?
Wehrmachtu.
No.
Też ciekawa książka. Z którego ona jest roku wydania?
30, 39.
39, 41. No ale wydanie?
No. Czekaj, zaraz sprawdzimy. Nie ma nic tutaj na razie.
Czekaj, następne.
Też nie ma, ale to musi być tamte.
To jest stare, bo to jest gotykiem wszystko pisane.
Ale jeszcze tu chciałem zobaczyć.
O, tu są stare zdjęcia. O. Lekko zgarbiłem, wam powiem, pan mi podał tą książkę. <laughs> Lekarze z Auschwitz. Nie wiem, czy w ogóle takie coś by mnie interesowało.
Was die gemacht haben, die Schweine, ne?
Ja, pan sam mówi, tu jest wszystko opisane, co te...
Mhm.
<laughs> Powiedział pan przed chwilą po niemiecku.
Ganz schlimm.
Mhm. Co oni robili?
Tu jest wszystko opisane, co te świnie robili. Tak powiedział dosłownie, świnie, co te świnie robili tutaj z więźniami. Wszystko opisane, wszerz i wzdłuż. Wie viel? Wie viel?
2 Euro.
Bierzesz to?
Tak.
2 euro, ja biorę tą butelkę. Dobra, Marcin, co, zakupy robione? Zrobione, nie?
Tak.
Co? To mu zapłać to wtedy.
Tak, daj, daj mi.
Ile?
Hier.
Zapłać za wszystko, tą butelkę mam też, nie?
War das alles, ne? Für die Flasche auch.
Ja.
Die Busia, nie? Nehmen wir auf mit.
Ja, ja.
Und die Flasche? A, die ist da, ne?
Die Flasche? Okej, dobra, super, mamy zakupy zrobione. A ja tą butelkę wziąłem za te 10 euro z Kolberga. Podoba mi się ta butelka, także oryginale, jak pan mówi.
Original, ne?
50 euro pan chciał, no ale jak widzicie, dało się tu wyhandlować. No i fajnie, jakiś myślałem, że żadnych zakupów nie będzie dzisiaj zrobione, a tu hop, zmiana targu staroci zaczyna się dziać.
Fajnie, fajnie, no.
Pakiet zabrany, zdjęć, gra, grosze kupione.
No.
Marcin se przejrzał na spokojnie. Są tutaj, jak widzicie, żołnierze Wehrmachtu prowadzą jeńców. Jest kupa w ogóle innych zdjęć, ale powiem ci, takie zdjęcia to tak bardziej na odbitkę wygląda, no ale te zdjęcia to są oryginały, bo one mają, są...
Zajebista sprawa. Patrz. Zobacz.
Pokaż to, co to jest?
Zniszczone te, zobacz. Patrz, co tutaj się dzieje, zobacz.
No.
Zobacz.
Są zniszczone. Tutaj są jakieś transporty.
Zobacz.
Kupa ciekawych takich fotek.
No to jest bardzo ciekawa fotka, na pewno.
No. Ale wiesz, co ci powiem? A, to jest Wehrmacht. Dobra, no dobra, elegancko.
Możemy przeglądać.
Później się podzielimy. Jakieś zdjęcia muszą też do mnie trafić, bo muszą, no bo jak nie, jak tak. No dobra, zabieram butelkę. Jaką siatkę by się przydało Marcin wziąć, no ale na razie zostanie z tą buteleczką.
Zaraz pójdziemy coś kupić.
Nam się trafiło komarek NSU.
Dobra, do wina.
No, dobrze wygląda, ci powiem, Marcin.
Mhm.
On na bank działa i jeździ, wiesz? Na 100%, nie? Siodełko lukratywne. NSU. Także takie ciekawostki na targach staroci.
Yoko Ono.
Kolejne ciekawe rzeczy. Bo pani tego tu trochę ma, także warto tym się przejrzeć. No ale czy to na takie Murano wygląda? Raczej nie za bardzo, ale...
Ładne, nie?
Nie, ładne to jest, ale to jest coś innego w ogóle. To jest Reinhard Gabi.
Tutaj też była gdzieś manufaktura, która to robiła, wiesz?
Takie tematy.
Sztuki gołąbki szklane.
No tu masz Asterixa i Obelixa, zobacz.
Ja to. Jak te kulki się nazywały? Ech, mój syn to zbierał kiedyś.
No, kurna, zapomniałem.
Ja też zapomniałem.
Za młody jestem, żeby pamiętać.
Ale tutaj takie ciekawe, nie? Rzeczy. Te rybki tutaj. Nie? Takie dosyć ciekawe, fikaśne rzeczy. Jedna rzecz się trafiło do ręki. Pan mówi, że to jest z II wojny światowej, no ale nie wiem, podejrzane mi to generalnie tutaj na tej klapie zawsze takie numery były powybijane. Także ja to zostawiam na razie w spokoju, ale co jest fajne, to jest fajna rzecz, Reichsarbeitsdienst i to jest tutaj od pana, od dziadka, także się śmieję, jeszcze z tyłu są też napisane. Von dritte Reihe, von links vierte Heinrich, jakieś tam, no, zdjęcie.
Mhm.
Reichsarbeitsdienst, ale pan chce za to 35 euro, za dużo jak dla mnie. No nic, Marcino, skończymy na dzisiaj. To jest dzisiejszy mój zakup. Stara butelka z Kolberga, czyli z Kołobrzegu. Jeszcze z korkiem porcelanowym. Marcinos, trochę zdjęć tam widziałem, miałeś, no i tą książkę wziął. I to by było na tyle. Generalnie pierwszy flohmarkt to taki bardziej bazar. A tutaj no już to coś można było kupić. Marcin oczywiście tą butelkę jeszcze sprawdzi na spokojnie. Nic, tym miłym akcentem Marcin tą butelkę sprawdza. <laughs> Chyba jakaś lipa została kupiona, ale czasami i tak bywa. Nie może w ogóle namierzyć takiej butelki.
Nie, no nie może namierzyć.
Takiej butelki w ogóle nie idzie namierzyć. No trudno, czasami się zdarza tak, że idzie coś lipnego kupić, ale czasami jest tak, że jak czegoś nie idzie znaleźć, to może, Marcin, co być? Rzadkie, taki rarytasek tak zwany. No dobra, słuchajcie, dwa targi, pierwszy bazar zaliczony, potem taki no już bardziej lepszy targ staroci. No i tyle. Jak Wam się podobało standardowo, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry, zachęcam do wciskania tej łapki, bo zasięg filmu jest większy. Oczywiście nie wszystkim się musi podobać. Jak się komuś nie podoba, może dać łapkę na dół. Mówię, nie wszystkim się to musi podobać. A nowych subskrybentów oczywiście, jak się kanał spodobał, zachęcam do wciśnięcia tego magicznego przycisku subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo.